I jak wszyscy dobrze wiemy, a nasi rodzice do dziś tego nie rozumieją,
Te rozgrywki online nie mogą zostać zapauzowane.
a jeśli gramy w singlu, no cóż, pauza to pauza, taka banalna rzecz, która nie ma większego zastosowania w gameplayu. I nie, nie mówię tutaj o trollowaniu kogoś w bijatyce, gdy spamujemy pauzę i staramy się mu zepsuć combo. Na przestrzeni lat bowiem gracze w bardzo różnych grach odkryli wszelakiej maści exploity czy techniki, jak wykorzystywać albo wręcz nadużywać pauzę po to, by osiągać niesamowite efekty. Dziś więc pokażę wam, jak oszukiwać albo nawet wygrywać z użyciem tego jednego małego przycisku. Oszukiwanie w minigrach. Wszelakiej maści minigry bazują nieraz na zręczności i spostrzegawczości i też skonstruowane są tak, by trzeba było się trochę napracować, by je w pełni opanować. I choć rzadko jest to pierwsze, co nam przychodzi na myśl, to tak, wiele z tych utrudnień skrupulatnie zaplanowanych przez twórców można szybko wykoleić pauzą. Sam pamiętam, jak przed laty miałem kiedyś ogromny problem z wyścigami w Kotorze, no przynajmniej do czasu. No niby taka pierdoła, ale wyścig trzeba wygrać, bo inaczej nie opuścimy pierwszej planety, a BioWare jak to BioWare niestety na pojazdach się nie zna, co kończyło się u mnie bardzo źle. Trzeba to było idealnie trafić jak najwięcej pól z przyspieszeniem i omijać przeszkody, a to jest szczególnie trudne, jako że przemieszczamy się bardzo szybko. Można było wprawdzie z czasem nauczyć się wyścigu na pamięć, no ale nie czarujmy się, kto miał na to czas i nerwy. I tak, po dłuższej frustracji, w jakimś poradniku trafiłem na sztuczkę, by pauzować po każdym przemieszczeniu i planować każdy zakręt, zanim w ogóle go wykonamy. Durne? Owszem. Działało? Jeszcze jak. Na podobnej zasadzie można było dość łatwo uporać się z pozornie upierdliwą minigierką z Jak dwa, czymś rodem z jakiegoś odpustu czy salonu gier, gdzie musieliśmy bić w wyskakujące z dziur zwierzaki. No super, fajnie, na papierze nie wygląda to szczególnie trudno, ale w praktyce działo się to stanowczo za szybko, a trzeba było niestety nabić odpowiednią ilość punktów, by przejść dalej. I cóż, nadużywając pauzy po każdym stworku, z irytującego segment nagle stawał się dziecinnie prosty, trzeba było tylko się włóczyć refleksu. A jeśli już mówimy o oszukiwaniu w minigrach, to chyba największe wrażenie robi pewien hazardowy exploit z Chrono Cross. Ot łatwy do zrozumienia schemat jak w automacie hazardowym. Musimy w idealnym momencie powiedzieć stop, by wypadło to, co da nam nagrodę. Tylko że tu mówimy o czymś na wzór ruletki, a ta kręci się bardzo szybko. Fani odkryli jednak, że spamując pauzę, można z czasem trafić na wskaźnik w takiej pozycji, że gdy po odpauzowaniu natychmiast klikniemy stop, ten zawsze ląduje na wygranej. I to miał być jakiś śmieszny żart, ale ani nie mam poczucia humoru, ani też uzależnienie od hazardu nie jest żartem, więc bądźcie ostrożni, moi mili. Nie bawcie się w to gówno. Pływanie w lawie. Niektóre techniki tak zwanego pause scumingu, czyli wykorzystywania pauzy do exploitów, ściśle związane są ze sceną speedrunnerską i zagraniami, jak to się mówi, frame perfect, to znaczy realizowanymi dokładnie w tej jednej klateczce, gdzie exploit czy glitch mogą zadziałać i przynieść oczekiwany efekt. I podobnie wygląda to w Super Metroidzie, przy pewnym exploicie właśnie. Ten bowiem pozwala na pływanie w lawie.
Tak jakby. Proszę, nie pływajcie w lawie. Chodzi tu o to, że po wciśnięciu pauzy gameplay trwa jeszcze przez drobną chwilę, zanim przeniesieni jesteśmy na ekran pauzy i w tym bardzo małym interwale czasowym też, w sensie, że między grą a okienkiem, postać nie może zginąć. W grze zaś, jak na Metroidvanie przystało, są pewne pomieszczenia i blokady, które możemy przekroczyć dopiero z czasem, wraz z postępami, odblokowując odpowiedni sprzęt. No i taką barierą jest na przykład zbiornik z lawą, po wejściu w który momentalnie zaczyna nam spadać życie. Tylko że robienie rzeczy po kolei, odblokowywanie czegoś z czasem raczej nie jest na liście priorytetów speedrunnera. I tak, wykorzystując ten exploit z powiedzmy mini nieśmiertelnością i planując trasy oraz skoki z dokładnością co do klateczki, dało się, przynajmniej dało się u doświadczonych speedrunnerów, przepłynąć przez zbiorniki z lawą, zaplanowane dokładnie po to, by gracze nie mogli ich przejść na tym etapie. I co dość urocze, o ile kiedyś twórcy starali się, by nie było takich ułatwiających furtek, no a speedrunnerzy z uporem maniaka zawsze ich szukają, tak w takim Metroid Dread chociażby twórcy nawet nagradzają korzystanie z pewnego exploita. Gdy na jednym z bossów wykorzystamy item, którego nie powinniśmy mieć na tym etapie, a da się go zdobyć, kiedy pokombinujemy i postaramy się popsuć grę, tak mamy alternatywną scenkę i kończymy walkę z bossem wcześniej. Twórcy spodziewali się, że część graczy znajdzie exploit i go wykorzysta, i puścili do nich oczko. Bardzo fajne. Niewidzialność. Turowość w grach często jedzie na absurdalnej logice, zgodnie z którą, kiedy gracz się rusza, tak przeciwnik grzecznie czeka na swoją kolej. I vice versa. Dobra, uwaga, teraz nie wolno ci się ruszać, przywalę ci z całej siły, a potem będzie twoja kolej, okej? Yy, nie podoba mi się ta zabawa. Dlatego też bardzo cieszą smaczki pokroju tego z na przykład Valkyria Chronicles, gdzie gdy zbliżamy się do wroga, ten raczy nas ogniem zaporowym. Wiadomo, nie tak mocnym jak przy jego faktycznej turze, no ale jednak. A gdy zatrzymamy się i wycelujemy, akcja zostaje zapauzowana, ogień ustaje, a absurdalna logika wraca. Ale dobra, nie narzekam, nawet podtrzymuje to balans rozgrywki, gdzie na przykład w misjach, gdzie musimy dojść do jakiegoś punktu, nie można go od tak zraszować jakimś słabo pancerzonym, ale szalenie szybkim zwiadowcą, który przebiega planszę w jedną turę i w jedną turę kończy scenariusz. Ale zaraz, zaraz, skoro strzelają, gdy się ruszasz, a gdy celujesz, to nie strzelają, ha, gdyby tak działała wojna, a z celowaniem można się wycofać i biec dalej, to tak, zgadliście, gracze to eksploitowali. Fani połączyli kropki i tak zrodził się exploit na zasadzie biegnij, celuj sekundę, znowu biegnij, znowu celuj i tak dalej, który w dużym stopniu ograniczał ogień zaporowy, a z czasem przy nabyciu odpowiedniej wprawy w oszukiwaniu gry dawał wręcz kompletną niewidzialność. Durne i upierdliwe? No może, ale upierdliwe jest też powtarzanie parę razy trwających z godzinę późniejszych scenariuszy, gdy źle rozwinęliśmy naszą ekipę. Nie wstydzę się tego i nie żałuję. I najwidoczniej exploit był tak popularny, że aż dowiedzieli się o nim twórcy, przez co można z niego korzystać w pierwotnym wydaniu na P S trzy, ale w remasterze na P C-ty i konsole kolejnej generacji jest już on kompletnie wypaczowany.
Szkoda. Zabij bossa pauzą. I w sumie na tym etapie to powinniśmy się zastanowić, jak w ogóle działa pauza z perspektywy game designu, jak wpływa to na te wszystkie obliczenia, mechaniki i systemy, ale w sumie to nie mam o tym bladego pojęcia. Ale może być tak, że ostatecznie pauza nie jest absolutna, że odpauzowanie, choć resetuje i wznawia pewne obliczenia, to często nie anuluje wyników poprzednich obliczeń z tuż przed zapauzowania. A w sumie to gra powinna to robić. Bo czy można zabić bossa pauzą? No, owszem, można. Weźmy za przykład chociażby Dooma z dwa tysiące szesnastego roku. Tu od premiery do ostatecznego poprawienia błędu działał pewien exploit ułatwiający walki z bossami przy użyciu jednej konkretnej broni. Jest sobie bowiem B F G, broń wręcz ostateczna, która one-hituje wielu przeciwników, ale no, no nie wszystkich. Nie bossów. Jak jednak odkryli poszukiwacze exploitów, moc B F G można znacznie podkręcić, bowiem kiedy odpalamy okienko zmiany broni, gra nie zatrzymuje się w pełni, a czas lekko spowalnia. No, w sam raz by nie spowalniać akcji, ale też po to, by gracz nie wybierał pukawki w nieskończoność. I cóż, można tą pseudopauzą zabić bossa, bowiem kiedy odpalimy zmianę broni dokładnie w tym momencie, w którym strzał z B F G trafia w ciało przeciwnika, ten zaczyna zadawać większe obrażenia, tak jakby w czasie rzeczywistym strzał na swój sposób przykleił się do wroga i wielokrotnie zadawał obrażenia. Efekt? No, przy odpowiednim opanowaniu sztuczki można ukończyć finałową walkę w ledwie minutę. Ale niestety mam tu smutną wiadomość dla fanów Dooma, już to nie działa, bo twórcy to spaczowali. Na szczęście w takim Megamanie spaczować się tego już nie dało. Mówimy tu o chyba najbardziej widowiskowym albo najmniej satysfakcjonującym eksploicie z ery ośmiu bitów. Zależy jak patrzeć. Wciskając pauzę w idealnym momencie w Megamanie, kiedy trafiliśmy wroga i wracając do gry, można było oszukać system i sprawić, by naliczanie obrażeń odbyło się ponownie. Pomnóżmy to przez kilka i mamy exploit, który pozwalał jednym ciosem zabić nawet ostatniego arcytrudnego bossa. Wystarczyło tylko spamować pauzę po tym, kiedy trafiliśmy go silnym piorunowym atakiem. Cofaj czas. Pauza w grach, które mocno bazują na wyczuciu rytmu, to dość skomplikowana sprawa, a i też różni gracze są zwolennikami różnych podejść do tematu. W Guitar Hero, po odpauzowaniu gry chociażby, mamy kilkusekundowe odliczanie, żeby wrócić do piosenki. W Rock Bandzie zaś coś o niebo lepszego, bo gra cofa utwór, ale nie kasuje postępów, tak byśmy mogli odpowiednio przygotować się i wejść w rytm. A wiecie, jak to jest z udogodnieniami od twórców gier. Gracze zawsze znajdą sposób, żeby wykorzystać to do granic możliwości. I tak w Rock Bandzie trzy właśnie, co cwansi gracze, którym zależało na perfekcyjnych wynikach, starannie planowali pauzy w trudniejszych utworach, poniekąd tnąc je sobie na łatwiejsze, bardziej zjadliwsze fragmenty, przy zmniejszeniu szansy na błąd i zwiększeniu szansy na większy wynik. I cóż, sam tak nie grałem, no ale problem był chyba na tyle duży, jeśli chodzi o rankingi, raczej oszukujących, którzy się pieli po tych rankingach do góry, że w jednej z aktualizacji twórcy zaczęli drastycznie karać sztuczkę. Gdy zbyt wiele razy pauzowaliśmy utwór w trakcie jego trwania, gra kompletnie niwelowała nabite punkty. Super wzrok. Unfinished Swan to gra pozornie typowa dla okresu największej popularności tak zwanych symulatorów chodzenia, artystycznych gier F P P, Bez głębszego gameplayu, skupiających się na artyzmie. Ale odłóżmy na bok cynizm, bo choć wiele gier na fali popularności takiego Gone Home czy Dear Esther nie miało wiele do powiedzenia mechaniką, tak faktycznie naśladowcy potrafili czasem mieć ciekawy pomysł na siebie, jak chociażby Unfinished Swan właśnie, gra, w której tworzymy świat na naszych oczach, oblewając go farbą. Ot przyjemne, relaksujące i artystyczne przeżycie ze historyjką o chłopcu i jego matce w tle. Po co więc ktoś chciałby oszukiwać w takiej przyjemnej grze? Ano na przykład robiąc platynę i szukając znajdziek w postaci baloników, bo te potrafiły być ciut upierdliwe, szczególnie w na przykład leśnym etapie, który był o wiele ciemniejszy niż pozostałe. Jak więc sobie z tym radzono? No otóż, jako że pauzując gra chwilowo podbija jasność, szybko popularnością zaczął się cieszyć trik na baloniki. Gracze pauzowali, by rozświetlić sobie ekran i szukać balonów w mniej czytelnych obszarach albo w takich, gdzie te mogły zlewać się z tłem. I tak mam nadzieję, że dziś doceniliście swoje pauzy. Te mogą z nas czynić bogów, naginać czasoprzestrzeń, czy nawet poniżać arcytrudnych przeciwników. Doceńmy więc i pokochajmy na nowo swoje pauzy, bo to coś więcej niż tylko szansa na pójście do toalety czy zrobienie sobie kanapki. Dzięki za uwagę. Na razie.